Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu modeli bułgarskich. Serdecznie witam Was w setwatch.tv. unboxing na bułgarskie te modeli. Trafiłem na te modele przypadkowo na jednym z forów bułgarskich. Są to bardzo rzadkie modele i właściwie, chyba nowych właściwie ich już kupić się nie da. Просто случайно попаднах на в групата, една от групите във фейсбук на нашия български моделизъм. Тези модели много трудно вече се купуват, защото почти ги няма на ново в магазините. Доконаме отварча. Ще отворим опаковката. Тъм разе не му в двох езиках. Този път ще говоря на двата езика. Така как вече, сонто модели е фирми... AminTiri Ferowiare, czyli córki Akme. To jest wasa na firma AminTiri Ferowiare. Deszczerna ta kompania na Akme. Numer 35003. Trisipet Nuanua tri. Szósta epoka, szósta epocha. Y, to są węglarki właśnie EAOS y, prywatnego przewoźnika bull market to was to pod e, wagoni te zawogliwszta nasytni materiali e, typ eaos na firma bull market bardzo fajne dokładne wagoniki pokazuję wam przykładowo jeden mnogo chłopów i detali wagoni tak jak widzicie mamy oprócz dobrych detali mamy tutaj również sprzęgi krótkie Proszę bardzo, śledzie od roku, to z to kto widzisz, te i mamy tutaj te zakaczałki na roku. Bardzo ładny wagon, bardzo elegancki, malowanie bardzo efektowne, mnogo wagon, mnogo efektownego e, Bujadisan. Bardzo się cieszę, że mogę mieć ten komplet. secik trzech wagonów. No, go se Wam, czy mogę dać wam toczną to set na tezji wagoni. Taka czy też tej machubowa kompozycja. Będę mógł stworzyć bardzo ciekawe składy. Właśnie między innymi te węglarki, występują jako buforne wagony, gdzie później właśnie doczepia się wagony cysterny Lukoila. No nie znajdę, czy można się iżposwa w e, wagonka to pierwszy od przeci na przykład na Lukoil, taka czyś to się kompozycja. Ten króciutki unboxing już widzieliście e, właśnie wagony tej, tej konkretnej konstrukcji, także nie jest to żadna nowość. Po prostu chwalę się takim, taką nowością. To ziwytne, jest petne nowo, nowe, wcześniej sam wypokazywał Wagoni te SSTIA typu EAN, EAOS. No prosto, i pokaże pokażę tez na konkretnie na bull market. To wszystko moi drodzy w tym unboxingu. Oczywiście, zdjęcia e, możecie oczekiwać i kolejnych jakich, jakichś odcinkach, oczywiście przejazdu e, tychże wagonów. Sedwa epizod. Sigurno jeszcze widzicie. Jak się dwieży taka kompozycja i jako snimki na kraja no tozy unboxing. Życzę Wam udanego dnia i do zobaczenia. Pozdrawiam mi chłobow jeden i do skoro ciao.